Siemka. <clears throat> Yy, o Jezus, jak ja wyglądam. Piero, szczypiorek. Fajny fryz, no. Yy, jest godzina dziesiąta dwadzieścia jeden. Będę się zbierać na siłownię i do roboty od razu. Paput sobie już tam coś skupię, jakieś ziorko. I kalendarze trzeba jeszcze otworzyć. No. Jakieś jest. To nie mam pomysłu. Jajcówę zrobię i tyle. No. Jezus, tu jakie góry, doliny. Starość, no. Starość, co zrobisz? Nic nie zrobię. Dobra, odezwę się później. Otwieramy znowu kalendarze. Ampułka. Nie chcę wyostrzyć. Ale przeźroczysta jest. Dobrze, wolę te przeźroczyste. Teraz. O nie, co tu się porobiło? Jedenasta. Lawendowa. Lawendowa ziołowo. Jedenastka, duże okienko. Znowu jakieś kule do kąpieli. Znaczy, no. Yy, sól do kąpieli. O, tak. Teraz Balea obstawiam kulę do kąpieli. Nie. Coś na noc. Dobrze mieć takie pazury. Nie poczytam.
Strapeczka. Teraz. Żeby... No już nie. Co to jest bałwan? Renifer. Za pięćdziesiątkę. Słabo. Jedenastka w żelkach. Czekajcie, bo to jest znowu żółty. O, czerwony, drugi. Misio. I tak go nie widać w ulicy. I tutaj jedenastka. Ta! Lusterko. Nie, tak sobie to wsadzę. Co ja, jak mam sobie to powiesić? Mój ryjec. Ale słabe. Po co mi lusterko? Mam pełno lusterek. Chłopakowi dam, bo narzekał, że nie ma. I tak dzisiaj słabo. Ten krem ratuje sytuację. Chyba mogę już tego używać. Jestem przed trzydziestką. No. Dobra, idę coś zjeść, się ogarniać. Bajo. Dzisiejsze śniadanko. Mm, jajecznica z grzybkami, pomidorki, chlebek ciemny, ser, szynka i ogóreczek. I herbatka z kalendarza. Idę jeść. Bajo. Siemka. Nie poszłam do pracy, nie poszłam na siłownię, bo complication jest z autem. Znowu. Dawno się nie zepsuło nic. Akumulator siadł. W ogóle nie chciało odpalić. Wycieraczki słabo chodziły. Zazwyczaj jak wycieraczki słabo chodzą, to znaczy się akumulator zepsuł. Ale nie zostawiałam świateł załączonych ani nic. Zima. No. Zimno. Minus pięć było w nocy. No i siedzę w domu. Żeby się to podładowało do porządku. Umyłam włosy, wyprostowałam je. Chciałam iść na saunę. No ale klops. Nie idę. I siedzimy ze Staszkiem. Staszek y, pilnuje telefonu. No i tyle. Pokażę wam Stasia. Stasiu pilnuje telefonu. Dziobie go czasami. Ale to delikatnie, nie jakoś, że uszkodzić coś. Tak, po prostu lubi dziabnąć tu jakieś. Stasiu.
To widzisz? No. Co chcesz, Stasiu, oglądać? Kuce z Bronxu. Oglądaj sobie. No i tak mi dziubie. Teraz akurat nie. W ogóle ma łapkę pomarańczową, tego nie widać. I się zastanawiam, co to, co to zaś mu się stało? W łapkę. A on po prostu mandarynkę wczoraj dostał i to z tej mandarynki. No, widzicie, dziobie, dziobie. Dziobej mi, dziobej mi. Użer. A. Co ty kombinujesz, synek? Dobra, idę go ogarnąć. Jak wiecie lub nie wiecie, mam oświetlenie studyjne. Kiedyś dostałam na walentynki. I tu była jedna żarówka i ona jest pęknięta. Tutaj. Nie wiem czemu, druga jest ok. No i tam mamie, że zamówiła mi taką żaróweczkę. Ja nie wiem, co to za firma. W Czechach gdzieś to kupowane było. Wydrukowana jakaś kartka. Pff. Dobra, idę to zanieść. Poszłam do Żabki po y, patyki do szaszłyków, ale nie było. To kupiłam maczugi. I to się mleczko. Jakieś z cynamonem. Ludziki pierniczkowe, ciasteczkowe. Dobra, idę sobie cappuccino zrobić ciepłej. I będę oglądać Mama Mia. Siemka. Uff. Pobawiłam się z Staszkiem trochę, pozaczepiałam go. Użarł mnie trochę, a nie widać. Bolało. No, bo chciał wejść na rękę i tak. Nie jest dziobem. No, posprzątałam mu dzisiaj. O Jezu, znowu ziewam. Mm. Chyba sobie herbatkę zrobię. O, taką z miodzikiem, mm, z cytrynką, taką wypasioną. Coś by trzeba było zjeść. No, coś sobie zjem. Za chwilę. A. Zjem coś. I co? Spać znowu trzeba będzie iść. Uch. Muszę ogarnąć ten kalendarz. Taki zeszycik, kalendarz. I co? Nudzę się w chałupie, kurde, nie ma co robić. Nie będę na kompie grać, nie chcę mi się grać na kompie.
Jezus, jak zaczynam gadać do kamery, to mi się spać chce. To jest niemożliwe. Niemożliwe. Muszę porządek zrobić z tymi kosmetykami. Muszę znaleźć jakieś pudełeczko. Pudełeczko. Pudełko na to wszystko. Na te kosmetyki. Trzeba coś kupić. Myślałam nad taką małą pufką za dwie dychy widziałam. Może coś takiego. Myślę, czy jakoś teraz Staszka nie odstawić do tej klatki, gdzie jest Fredzia. W sumie już wyzdrowiał. Jest zdolny do wszystkiego, chodzi normalnie. Nie wiem, pomyślę. O, wtedy znowu nie będę miała towarzystwa w pokoju. Mm. Może w piątek, sobotę to zrobię. Zobaczę. No, łobuz mały. Mm. Nie wiem, co chłopakowi dać na święta. Znaczy jeszcze mi nie powiedział, co chce dokładnie. Bateria słaba. Dobra, kończę. Elo.